Witam serdecznie, Agnieska Angel, How to Create Success. W tym króciutkim wideo chcę Wam przedstawić, w jaki sposób można dokonać złożenia depozytu w nowym programie, który właściwie ma dopiero 6 dni i w jaki sposób możemy to uczynić. Na pozostałych innych filmikach mam nagraną prezentację oraz również w jaki sposób się zarejestrować, natomiast w tym filmiku chcę bardzo krótko pokazać Wam, w jaki sposób można dokonać depozytu. A więc będąc już zalogowanym na swoją stronę, klikamy Open Investments i mamy dwie opcje do wyboru. Tutaj, jak widzicie, mamy dwa depozyty, czyli jeden za 157% i pół i on jest naliczone, naliczenia są dziennie 115%, kiedy naliczenia nie są dzienne, jest net profit 15% wypłacony po 14 dniach. Natomiast mamy również tutaj 157,5%, kiedy mamy wypłacane dziennie 3,5% i tak naprawdę profit jest 57,5% i on jest na 45 dni, czyli oznacza to, że po 45 dniach dostaniemy swój depozyt zwrotnie. Natomiast ja obliczyłam już, że przy na przykład dajmy na to inwestycji, na przykład dajmy na to 100 dolarów, po 10 dniach mamy 35 dolarów zwrotu, po 20 mamy już 70 i po kolejnych 9 dniach już jesteśmy na czysto, co oznacza, że tak naprawdę wasza inwestycja zwraca się po 29 dniach. A więc, ponieważ program jest nowy, ja wchodzę w depozyt na 45 dni, gdzie po 29 dniach już praktycznie depozyt zostanie mi zwrócony i wszystko to, co będzie po tym, powinno być już na plusie. Natomiast jeżeli ktoś bardziej się obawia, może dokonać depozytu na 14 dni i dostanie z tego 15%, tak? Więc wybieramy Select, że wybieram ten depozyt i teraz wybieramy jedno z payment, którym chcemy dokonać płatności, czyli Perfect Money, Payeer, Bitcoin lub Litecoin, co jest rzadkością w sumie. I teraz tutaj musimy wpisać dokładnie kwotę w bitcoinach, ponieważ akurat ta firma zajmuje się samymi kryptowalutami, więc tutaj w kryptowalucie, niekoniecznie Bitcoin, może to być Litecoin, powinniśmy wpisać kwotę, jaką chcemy wpłacić. Tak? W moim przypadku ja zdecydowałam się, że wpłacam tak na początek 100 dolarów, ponieważ nie znam tego programu jeszcze, chcę sobie poobserwować, czy te wypłaty będą każdego dnia.
Sprawdzam sobie, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. Zmieniam sobie na dolary. Ile to będzie bitcoinów? Około 100 dolarów. No więc pokazuje mi, że to jest 0,1, tam 0,0 coś tam. Jeśli zrobimy 0,11, wyjdzie nam jakieś 107 dolarów, tak? A jeśli zrobię, możemy tak się troszkę pobawić, nawet jeśli zrobię 0,2, to już wyjdzie mi tyle, tak? Ale 0, na przykład 15, zrobimy sobie 0,12, tak? Zrobimy sobie na 117 dolarów inwestycje, czyli chcę na 0,12, więc wpisuję sobie, że chcę na 0,12, tak? Sprawdzam, czy to jest na pewno to, tak. 0,12, czyli za około 117 dolarów robię inwestycję i to jest 0,12 na dzień dzisiejszy w bitcoinach, tak? Ok. I teraz klikamy create. Klikamy create. Czemu mi nie chce wyjść? Tak, dokładnie. Musimy kliknąć również ten nasz portfel, w którym chcemy dokonać transakcji. Czyli pamiętamy trzy rzeczy. Pierwsza to wybieramy pakiet, są tylko dwa do wyboru. Drugie wybieramy krypto, w której chcemy inwestować i kwotę, tak? I tutaj pokazuję, ile będzie z tego zarobku i ile będzie na koniec do wypłacenia, tak? Czyli czysty zarobek z tego będzie 0,069, czyli to jest to 57%, a będzie do wypłaty 0,189, to będzie jak gdyby ta cała łączna kwota 157%. Więc zrobimy create. I teraz mamy pending confirmation, czyli czeka to na dokonanie wpłaty, co oznacza, że muszę na ten kod wysłać moją płatność. Ten kod oczywiście sobie skopiuję, łączę się z moim portfelem bitcoinowym. Jeżeli takiego portfela bitcoinowego jeszcze nie macie, to serdecznie zapraszam do również założenia sobie takiego portfela. Link, żeby założyć sobie taki portfel, jest również pod filmikiem. Sprawdzam 3AP, trzy pierwsze trzy litery i trzy ostatnie, 3AP R 4Q, czy się zgadza? Zgadza się. I teraz wypłacam 0,12, 0,12 bitcoina i klikam wypłać. W tej chwili za chwileczkę zostanę przekierowana na, będę musiała zarejestrować się na moją skrzynkę e-mailową, gdzie dostanę hasło, które będę musiała tutaj wpisać po to, żeby potwierdzić tą transakcję. To jest taki dodatkowy sposób weryfikacji tak zwanej. W tym celu ja już zacznę się łączyć z moją skrzynką, więc muszę to zrobić tutaj.